Cześć mamo, tato i wszyscy, witajcie, jest to mój ostatni list przed przysięgą, bo więcej nie ma sensu. A więc jest tak, mieliśmy przesrane. Był to poligon ćwiczeniowy o nazwie Floryda. Było naprawdę ciężko. W maskach i kombinezonach czołganie się w tym mule <clears throat> jakieś trzysta metrów. Złapałem rybę, ale kapłem się, jak już zdejmowałem kombinezon, a byłem calutki przemoczony, a na polu zimno. Podchodzenie yy, przecinka chyłkiem zakusy, to znaczy stają, biegną dużymi esami i padam, strzelam i tak w kółko. Strzelali do nas ze ślepaków i jeden, i granat jeden wybuchł obok mnie, jakieś dwa metry. To mnie prawie wywróciło, a przez dwadzieścia cztery godziny to szumiało mi we łbie jak na kacu. No a na poligon szliśmy pieszo o piętnaście kilometrów, potem te ćwiczenia, a jak byliśmy już wykończeni, to z powrotem do jednostki. piętnaście kilometrów lasem i to nocą. Było przesrane, niektórzy nie mieli sił, mdleli, inni jeden nosił drugiego i na zmianę. To był najcięższy dzień, jaki tam przeżyłem, ale już do przysięgi mamy prawie z górki. Na przysięgę, mamo, przywieź mi bułek z salami, tylko proszę grube plastry. No i podstawa piwko.